Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii z gry Europa Universalis cztery. W dzisiejszym odcinku będziemy znowu walczyli z Otomanami. Powrócimy do długiej historii wojen krymskich. Jak pamiętam, to jest chyba już czwarta lub piąta wojna krymska. Znowu odbywa się w tym regionie. Znowu mamy do pokonania Otomanów. Zatem możemy ruszać chyba do gry. Nie planujemy brać jakiegoś poważniejszego udziału w tej wojnie. Pozwolimy Polsce i Czechom, reszcie koalicji zająć się Otomanami. My i tak z tej wojny niewiele możemy uzyskać, tak po prawdzie. A, a chcemy się trochę od, odrodzić, trochę żeby nasze wojska się zregenerowały i będziemy, planu-, będziemy planowali wielką wyprawę na Austrię i Wenecję. E, odkryłem już, dlaczego te ziemie e, posiadają niższą autonomię. Ta część. Otóż jeśli one leżą w zasięgu stu pięćdziesięciu jednostek, nie wiem, nie wiem dokładnie ile wynosi jedna jednostka, to jest chyba wartość indywidualna dla każdej prowincji w zasadzie. Jeśli y, prowincje na innym kontynencie leżą w zasięgu stu pięćdziesięciu jednostek od stolicy, y, autonomia może tam spaść do zera, nie jest liczona ta prowincja jako prowincja zamorska. Y, w przeciwieństwie do prowincji, które leżą w większej odległości, takich jak tutaj na przykład Tunis, one już posiadają autonomię siedemdziesiąt pięć procent, wynikającą z tego, że, że jest to prowincja zamorska. Ta autonomia może się obniżyć jedynie wtedy, kiedy z prowincją, taką jak na przykład wspomniany Tunis, będziemy mieli połączenie lądowe, czyli kiedy podbijemy cały teren wybrzeża na przykład przez Konstantynopol i Francję. Czyli inaczej mówiąc, musimy podbić cały basen Morza Śródziemnego, co i tak planujemy w tej serii zrobić. Możemy wziąć technologię, nie pamiętam już jaką, od poprzedniego odcinka minęło trochę czasu. Możemy wziąć technologię dyplomatycz-, dyplomatyczną, co oczywiście bierzemy, zwiększymy skuteczność handlu. I technologię militarną, co też weźmiemy, co zwiększy nam skuteczność artylerii, z tego co widziałem. I bierzemy kolejną jednostkę. Nasze wojska stracą trochę morale w związku z reorganizacją. Mamy dużo złota, moglibyśmy je wydać na, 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 na. Nie potrzebujemy inżyniera. Moglibyśmy je wydać na manufakturę. Tutaj plus zero dwadzieścia dziewięć widziałem największą. Największy przychód. Z plantacji zero trzydzieści pięć, już trochę lepiej. zero trzydzieści pięć. Tu zero dwadzieścia trzy, zero czterdzieści dwa. zero czterdzieści dwa to wybudujemy w tej i w tej prowincji. Manufakturę i manufakturę będziemy budować, żeby zwiększać nasz przychód. To jest dość ważne, a i tak przychód mamy na dość wysokim poziomie. dwadzieścia dwa dukaty miesięcznie to jest wysoki przychód. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Bunty się szykują. Szykują się bunty Jeridu i bunty Montenegro, czyli Czarnogóry? Czarnogóry bodajże. E, Epirów i Albanii, czyli jak widać nawet te ziemie nie należą etnicznie do Otomanów, one należą do krajów europejskich, my je tylko wyzwoliliśmy i przyjęliśmy pod swoje skrzydła. Mali zostało zwesternizowane, jest już techno, jest już e, należy do grona państw zachodnich. Czy możemy je zwasalizować? Nie możemy, są zbyt duzi. Moglibyśmy ich podbić. Moglibyśmy podbić te tereny, ale na razie się nie będziemy tym zajmować, ponieważ ponieważ nie mamy tam żadnego celu, a nie mamy tam żadnego celu, dlatego że, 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 że i tak będziemy mieli zmniejszoną autonomię do siedemdziesięciu pięciu, zwiększoną autonomię do siedemdziesięciu pięciu procent. Szwajcaria zdobyła y, tereny od Toskanii, to dobrze, bo Toskania była już w pewnym momencie dość potężna, teraz trochę straciła na swojej wartości, z kolei Szwajcaria robi się dość mocna, niestety jest e, heretykiem. Czy Francji byśmy mogli wypowiedzieć w tym momencie wojnę? Nie jestem tego pewien. Mo- moglibyśmy. Oczywiście nie zrobimy tego, bo nie mam nawet... Nasi sojusznicy nawet nie dołączą, do nich dołączą. Byśmy srogo przegrali. E, hmm, hmm, hmm. Przejmujemy kolejne prowincje od Otomanów. Mali ustawiło Portugalię na swojego rywala. To będą bardzo ciekawe wojny, jeśli dojdą do skutku. Papal State nas obraził? Papal State nas obraził! Niesłychane. Oni chcą naszych prowincji. Oni, oni żądają, mają, mają czelność yy, żądać naszych prowincji i my jesteśmy najbardziej katolickim krajem prawdopodobnie w tym momencie na, na globie. Oni mają, mają czelność żądać naszych prowincji, mają czelność nas obrażać. Niesłychane. Yy, wybuchli nam buntownicy w Zecie. Oczywiście zaraz tam pójdziemy, tylko podbijemy prowincję Kesrię. Podbijemy. No nie jest to zbyt trudne, nie mają tutaj żadnych fortów. No i idziemy do Zety. Ma Maroko wybuchło. Znowu Maroko jest, jest już bardzo niestabilnym krajem. Za chwilę możemy je rozebrać, e, rozebrać, żeby uchronić ich przed e, sobą samymi. Co znamy przykłady takiego postępowania z historii naszego kraju. Z tego co widzę, panuje regencja w Prowansji. Kończy nam się casus belli na... Nie skończy nam się niedługo na Papal State, raczej go nie wykorzystamy, nie chcemy prowadzić takiej bezsensownej w gruncie rzeczy wojny o nic. Możemy prowadzić akt blasfemii, blasfemii, blasfemii. Koniec wojen religijnych, koniec zamieszania.
Odkrywamy nowe terytoria, ale przede wszystkim wojna się toczy. Niech się toczy. Nam, szczerze mówiąc, nic do tego. My w tej wojnie jakoś czynnie nie bierzemy udziału. Już i tak robiłem więcej niż, niż, niż chciałem, szczerze mówiąc. Podbijając kolejne terytoria. Ale po prostu może coś nam, może coś nam Polska da w pokoju, chociaż wątpię, bo nie ma do tego najmniejszego powodu. Szczególnie, że wojna toczy się jako taka z Krymem. Jak sobie radzi Krym? Krym radzi sobie nie lepiej od Otomanów. Z tego co widać. Wiem, że podbijam prowincję bez fortów, ale tak szczerze mówiąc nie, po-, nie będę się szczególnie martwił o Warscore. A prowincje bez fortów, e, mm, zdobywanie ich po-, nie pozwala rekrutować tam oddziałów przez, e, Otomanów. Możemy wziąć sobie kolejną ideę, to będzie dewocja. E, ona nam nie jest potrzebna, jesteśmy do tyłu z technologią administracyjną, więc myślę, że trochę musimy teraz nadgonić. Podbijamy kolejne terytoria. Nasza flota jest jedną z najsilniejszych. E, wpadłem na pomysł, wpadłem. Bo jak, jeśli niektórzy uważni widzowie mogli odkryć, że, e, w te-, niedługo będą się toczyć wojny religijne. My przyłączyliśmy się do państw katolickich, dlatego Papal State nas obraża. E, I w tej wojnie bardzo ważne będzie panowanie na morzu, bo u przeciwników jest Szwecja, jest Wielka Brytania, które jeśli zostaną zablokowane statkami, nie będą mogły wiele zrobić reszcie państw. Jest Holsztyn, są Otomani, jest Wielka Brytania, jest Szwecja. I bardzo ważne będzie zdobycie panowania na morzu. W tym celu będziemy musieli wzmocnić swoją flotę i będziemy musieli ją podzielić na pół. Jedna część będzie musiała się zajmować Morzem Śródziemnym, a druga okolicami naszego kraju, żeby Brytyjczykom nie było tak łatwo się zdesantować w naszym kraju, jak to zrobili w poprzedniej wojnie. Bo jeśli ktoś oglądał mm, w poprzednich odcinkach w wojnie o Prowansję, właśnie bardzo, bardzo dużo bitew przegraliśmy z tego powodu, że ym, Brytyjczycy zdesantowali się na naszej ziemi, czego moglibyśmy spokojnie uniknąć, gdybyśmy mieli ta-, w okolicach naszą flotę. Dlatego po tej wojnie podzielimy naszą flotę na pół. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Zdobywamy kolejne prowincje. Uzupełnia się nasz manpower, już mamy prawie pełen za dwa miesiące. Pokonamy tam armię Otomanów w jednej bitwie, bo czemu by nie, skoro się tak wystawia.
Za chwilę armia Otomanów przestanie istnieć, bo już nie ma się dokąd wycofywać. Powoli. Teraz idzie do Nigbolu. Już nawet się tam nie uzupełnia, nie będą uzupełniać. Zbyt... Ciekawe, czy Otomani mają jeszcze jakiś manpower jakikolwiek. W sumie można by to sprawdzić w armiach. Total. Rozbiliśmy jeden stack armii otomańskiej, czyli bardzo dobrze. Commonwealth ma drugą największą armię, czyli nasz sojusz jest w tej chwili prawie niezwyciężony. Moglibyśmy pokonać nawet Francję. Szczególnie, że Francja nie ma manpowera, nam się uzupełnia manpower trochę szybciej. Otomani mają tylko tysiąc manpowera, pięćdziesiąt cztery tysiące wojska i trzydzieści pięć oddziałów e, mercenarisów, czyli najemników. Czyli tak naprawdę nie ma żadnej armii własnej, ma tylko oddziały najemnicze. Z tego co widzę, nie planują przejść do, na nasze terytorium. I bardzo dobrze. Odkrywamy jakieś tereny nowe, co nas nie szczególnie interesuje, bo jak mówiłem, nie będziemy się bawić w tej grze w kolonizację. Szczególnie, że kolonizacja nie należy do najciekawszych do oglądania, a i tak będziemy mieli kolonię, bo uzyskamy je w wyniku wojen. Po prostu. Możemy zdobyć pięćdziesiąt Administrative Power, oczywiście bierzemy. Możemy wziąć technologię administracyjną. Niby nie powinniśmy tego robić w czasie wojny, ale nie planujemy w czasie tej wojny nic zdobyć, więc weźmiemy tę technologię. Najwyżej będziemy musieli trochę poczekać. Nie będziemy mieli sporo overextension. Dostajemy możliwość force march, czyli narzucenia naszym wojskom większego tempa maszerowania w zamian za dwa punkty military power za prowincję, którą przebędziemy. Jolof wypowiedział wojnę Mali. Mali już jest zwesternizowane i to może być dla nich niekorzyść, ponieważ nie mogli w tym czasie wydawać punktów na technologię. Tutaj jest, mamy dziesięć, dziesięć, dwanaście, tutaj siedem, osiem, jedenaście. Jolof ma trochę lepszą technologię. To naturalne, to wynika naturalnie z kosztów związanych z westernizacją. Pokonaliśmy flotę Otomanów, już nie mają praktycznie żadnych statków, więc myślę, myślę, że już możemy podzielić tę flotę na pół i połowę wysłać do Asturii. Do Asturii to myślę, że to będzie dobry cel. Brandenburgia wypowiedziała wojnę Pomeranii, czyli Pomorzu. Czy to jest jakaś duża wojna? No, Brandenburgia wypowiedziała wojnę Pomeranii, czyli dołączyli się do tej wojny Rosja i Węgry, czyli dość duzi gracze. Z kim jest w sojuszu Brandenburgia? Holsztyn, Ryga i Livonian Order. Myślę, że Rosja jest w stanie to wygrać, jeśli tylko zdoła przejść jakimś, jakimś cudem przez Commonwealth, a nie wiem, czy Commonwealth udzieli im prawa przemarszu. Możemy wziąć doradcę, weźmiemy sobie y, Gaspara Fernandeza da Cordobę. Chociaż możemy wziąć Production Efficiency plus dziesięć.
Procent. Tak, myślę, że go weźmiemy. Stać nas. Przede wszystkim nas na to stać. Przede wszystkim nas na to stać. Zwiększy to nas, nasze trochę przychody i zwiększy nasz, nasz wzrost punktów administracyjnych. Niedługo nadgonimy w tych punktach, co zdarza mi się szczerze mówiąc bardzo rzadko. Z tego co widzę, już weszły flot, y, wojska czesko-polskie do, y, do Azji, czyli bardzo dobrze dla nas. Z kim nie prowadzicie żadnych wojen? Czemu wy macie tak mało manpowera? Nie wiem. Jesteście w sojuszu z Commonwealthem. To jest niedobrze, bo to Commonwealth jest dość potężnym krajem. Dlatego tylko w tym momencie moglibyśmy dołączyć do tej wojny, ale ja się z wami na ten moment żegnam. Trzymajcie się. Do, do następnego odcinka. Cześć.